Otrzymałam wolne, radosne serce w zamian za ciemność i grzech.
And I am lost without you. And I am desperate for you.
Cześć, z tej strony Kasia. Jestem wiceliderką diakonii muzycznej we wspólnocie Matki Miłosiernego w Pszowie. Oprócz tego miłośniczką słowa, kotów, dobrego jedzenia oraz duchowości ignacjańskiej. Na co dzień zajmuję się tańcem, jestem instruktorem tańca oraz terapeutą pedagogicznym. Całe życie goniłam za czymś, nie wiedząc, czym to jest, a teraz wiem, że był to Bóg. Takie poczucie głodu towarzyszyło mi mm, cały czas yy, i żyłam tak, jak żyje świat. Yy, Do kościoła chodziłam, nie było tak, że byłam zupełnie odcięta od sakramentów, ale niestety grzeszne życie powodowało, że do Eucharystii nie przystępowałam zbyt często. Msza owszem, niedzielna, ale już komunia niekoniecznie. I w momencie takiego, takiej totalnej ciemności, kiedy upadłam już tak mocno, że nie radziłam sobie sama ze sobą, pojawił się, pojawiło się ogłoszenie o kursie nowym, nowe, o kursie Nowe Życie. Tak właściwie to mój ojciec przesłał mi linka do tego wydarzenia i to już był taki moment, kiedy ja wiedziałam, że muszę coś zmienić w swoim życiu, bo właśnie chciałam bardzo być tą znaną instruktorką tańca, jeździć po świecie i tak naprawdę kiedy osiągnęłam to, okazało się, że tam nic nie ma. I, i takie totalne rozczarowanie tak naprawdę tym światem, tym, że ja y, należąc jednak do Kościoła, y, myślę totalnie inaczej.
Takie zupełne nieodnalezienie siebie w tym środowisku też powodowało właśnie taki spadek samopoczucia i, i wartości samej siebie. Więc postanowiłam rzeczywiście pójść na ten kurs i ta nazwa naprawdę jest trafiona w stu procentach, bo od wtedy zaczęło się moje nowe życie. Moje nowe życie z Jezusem.
Postanowiłem pójść za Jezusem, nie cofnę się, nie cofnę się. Krzyż przede mną, a świat jest za mną. Nie cofnę się, nie cofnę się.
Dołączyłam od razu po kursie, dołączyłam do wspólnoty i też od razu wszyscy myśleli, że pójdę do diakonii tańca, ale nie, ja od razu <laughs> wiedziałam, że mam iść do diakonii muzycznej, bo tak życie mi się poukładało, że pomimo iż śpiewanie towarzyszyło mi od dziecka, to jednak bardziej później zaczęłam rozwijać te umiejętności taneczne, bo zaczęłam właśnie uczyć tańca. I ten śpiew troszkę zakopałam pod, pod ziemię <laughs> i Pan Jezus się o ten talent upomniał, powiedział: ja ci dałem talent do śpiewania, a ty go zakopałaś. I, i tak. I od razu wiedziałam po prostu, że diakonia muzyczna to będzie moje miejsce. I tu też jest takie właśnie krótkie świadectwo, jak zostałam w ogóle tym wiceliderem. Poszłam na spotkanie wspólnoty z takim nastawieniem, że będę chciała pytać, co ja mogę jeszcze zrobić, bo te, taki moment oczyszczenia y, trwał powiedzmy pół roku, y, czy tam może rok nawet, y, kiedy po prostu po każdym uwielbieniu <laughs> płacz był, a tu trzeba było śpiewać. Ale, ale tak, jakoś dawa, udawało mi się te emocje na tyle opanować, że pomimo łez to potrafiłam śpiewać. I kiedy ten moment właśnie oczyszczania, kiedy ten okres minął, ja bardzo pragnęłam dawać również od siebie, bo miałam wrażenie, że tylko ja czerpię ze wspólnoty, a za mało jeszcze służę jej. I idąc właśnie z tym nastawieniem na spotkanie wspólnoty, po spotkaniu Liderzy wspólnoty poprosili mnie na rozmowę. Ja nie wiedziałam, co się dzieje. A tu oni mi proponowali, <laughs> żebym została drugim liderem diakonii muzycznej, nie? Także naprawdę wierzę, że to jest jeden duch i, i ta wspólnota jest moim miejscem, bo no naprawdę w momentach, kiedy najbardziej potrzebuję, tak samo kiedy czułam się już zupełnie samotna i obca w środowisku tanecznym, bo no idąc z Jezusem <laughs> jakby nie idzie się ze światem i y, wtedy właśnie czując taką samotność, mm, poznałam tak bliżej y, członków mojej wspólnoty y, i pokochałam ich całym sercem. Teraz traktuję je po prostu jak swoją drugą rodzinę. Y, I oni sami właśnie zapro- zaproponowali spotkanie, czy tam jak byliśmy na warsztatach, to żebym się nie czuła samotnie, to pomimo, że na przykład była to para, to zapraszali mnie, chodź i chodź z nami tu, chodź z nami tu i naprawdę tak, no, dali mi odczuć, że są ze mną. I e, jakby uwielbienie jest dla mnie czymś zupełnie naturalnym, w którym e, się czuję totalnie e, swobodnie. Mm, pojawiła mi się taka myśl w sercu, że powinnam, żeby się rozwijać, powinnam zrobić coś jeszcze, coś zupełnie przeciwnego. I też to po prostu tylko Duch Święty mógł <laughs> załatwić, że umówiłam się z koleżanką, nie wiedząc nawet o tym, że ona już od dawna bardzo lubi jeździć na rekolekcje ignacjańskie i też tą duchowością żyje. Spotkałam się z nią i właśnie tak po prostu rzuciłam temat, że chciałabym zrobić coś na opak, coś innego. Na przykład, czy są jakieś rekolekcje w ciszy? <laughs> I ona na mnie takie oczy, Kasia, z jej temperamentem, z jej rozmownością i byciem do ludzi. Ona chce iść na rekolekcje w ciszy. To były jej myśli. Ona mi dopiero po fakcie to później powiedziała. Ale powiedziała mi, że są rekolekcje ignacjańskie i ona na nie jeździ już od dłuższego czasu i bardzo poleca. I rzeczywiście pojechałam wtedy na fundament. Na fundamencie czułam się, jakby to wszystko mnie totalnie przerastało. Jeszcze bardzo wiele było emocji we mnie nieuporządkowanych, też brak ruchu mi bardzo tam przeszkadzał, więc potem zaczęłam biegać i już było lepiej. Natomiast same medytacje, rachunek sumienia, ja w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi i co ja tam w ogóle robię. Ale to był lipiec lub sierpień I jak poszłam we wrześniu znowu do pracy, to nawet e, kilka osób e, powiedziało mi, że Kasia, ty jakoś inaczej wyglądasz. Więc ja po prostu wiedziałam, że pomimo iż nie czułam się do końca gotowa na te rekolekcje, że wydawało mi się, że mnie przerosły, to one naprawdę we, wiele we mnie zmieniły. Mm. I ja wtedy mówiłam właśnie, że y, ty jakoś inaczej wyglądasz i ja powiedziałam, no tak, y, nawiązałam bliższą relację z Bogiem. Mm, I to przyniosło mi y, spokój i wolność serca. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Moją izdebką jest łazienka. Bardzo chciałabym powiedzieć, że w tym momencie już był cud, miód i orzeszki ziemne, <laughs> ale niestety tak nie było, bo mm, zły sobie bardzo lubi wchodzić w takie nieprzepracowane emocje, nieprzepracowane yy, trudne wydarzenia. I tak właśnie u mnie było, że mm, pomimo wiedzy, że moje serce należy do Boga i mam wielkie pragnienie nawiązania jak najbliższej relacji z Nim, to taki ciężar po prostu mm, tych trudnych wspomnień mnie cały czas prześladował. Do tego stopnia, że zaczęłam odczuwać wręcz fizycznie mm, skutki tego, bo mi, mój brzuch po prostu się czasami zamieniał w jeden wielki splot nerwów, że nie byłam w stanie jeść. Mm. Moje serce biło jak oszalałe, że miałam czasami wrażenie, że po prostu za chwilę chyba zawał serca <laughs> nastąpi. A mój kot niestety po pogotowie nie potrafi zadzwonić. <laughs> Tak więc na początku jakby brałam to wszystko na siebie, że tak, że to są te wspomnienia yy, i że w końcu one yy, zostaną już za mną, tylko no muszę jeszcze trochę z nimi pochodzić. I tutaj z wielką pomocą przyszły mi rekolekcje ignacjańskie.
Ponieważ pomimo, że ten fundament był dla mnie ciężkim czasem, to jednak widząc, jakie owoce przyniósł, postanowiłam pojechać na pierwszy tydzień rekolekcji, już takich ośmiodniowych. Więc byłam naprawdę trochę w sercu przerażona, jak to będzie, bo pamiętałam przecież, jak się męczyłam na tym fundamencie. Ale no też wiedziałam po prostu, że, że warto, bo naprawdę mm, czułam, że się rozwijam duchowo. Jadąc na pierwszy tydzień rekolekcji ignacjańskich, poprosiłam księdza Kubę o błogosławieństwo, moich rodziców o błogosławieństwo. Też wiem, że kilka osób się modliło o owocne przeżywanie i muszę powiedzieć, że rzeczywiście tak było. Na tym pierwszym tygodniu po prostu moje przeżycia totalnie się różniły. Bardzo mi pomogła zasada tu i teraz, czyli mam myśleć tylko i wyłącznie o medytacji, o tym, co mam do zrobienia danego dnia, nie myśląc o przeszłości, nie myśląc o przyszłości. Więc ta zasada tu i teraz dała mi taki komfort psychiczny, że po prostu nie muszę się niczym innym przejmować, jak tą medytacją. Drugą taką wielką zaletą było rozeznawanie duchów. Tam mi nareszcie wytłumaczono tak porządnie, na czym polega to rozeznawanie duchów. I dowiedziałam się, że do smutku tak naprawdę Pan Bóg nas nigdy nie zaprasza. Że jeśli On chce uzdrowić jakieś miejsce, to może Cię zabrać do tego wspomnienia, ale Ty nie będziesz odczuwała emocji, Ty nie będziesz odczuwał yy, bi- bicia serca yy, przyspieszonego. Jakby kiedy idziesz z Jezusem w trudne miejsca, to pomimo wszystko czujesz spokój. Yy, I po prostu mi się tak otworzyła yy, klapka w głowie, że przecież ja cały czas się dawałam w takim razie nabierać złemu, że po co ja w ogóle wchodziłam w te wspomnienia i zasmucałam samą siebie i do, doprowadzałam do naprawdę e, trudnych e, momentów e, z psychicznego punktu widzenia, e, a wcale nie musiałam. I tutaj naprawdę ta, no, wszystkim polecam metodę rozeznawania duchów.
Bo od, od wtedy rzeczywiście, mm, tak jak zawsze emocje próbowałam odrzucać, wydawało mi się, że uczucia, emocje to jest coś złego, my musimy być przecież tacy konstans, zbalansowani, a właśnie emocje bardzo pomagają, bo kiedy ja y, czułam, że y, z daną myślą pojawia mi się w sercu smutek, to wiedziałam, że ja tam nie mam iść, że to nie pochodzi od Boga. Y, I od tego momentu zaczęło się takie stopniowe rzeczywiście uzdrawianie tych moich wspomnień. Doszło już do tego, że ja się po prostu nauczyłam w ogóle o tym nie myśleć, o tym ciemnym okresie, że po prostu mówiłam sobie, no teraz żyję tak, kiedyś żyłam tak, liczy się tak, jak jest teraz i teraz mm, jestem z Jezusem i podążę za Nim, więc nie ma potrzeby, żebym po prostu rozmyślała o swojej przeszłości. I rzeczywiście doszło do takiego momentu, kiedy już zupełnie te wspomnienia odrzucałam, nie wchodziłam w nie. No to tutaj się pojawiła inna technika, czyli udawanie Boga przez szatana. On też bardzo lubi nam pokazywać pewne, mm, pewne sytuacje albo coś, co moglibyśmy zrobić i co przyniesie jakieś super efekty, ale jednak czujesz mimo wszystko takie gryzienie. Kiedy żyjesz pod wpływem dobrego ducha, to wszelkie poruszenia pochodzące od dobra wejdą w ciebie jak w gąbkę. A kiedy żyjesz pod wpływem dobrego ducha, a przychodzą do ciebie poruszenia od złego, to coś mimo wszystko będzie ci się nie zgadzało w tym, że coś cię tak gryzie, mm, coś tu nie pasuje. E, mogą się też pojawić takie momenty, kiedy zły się w ogóle będzie próbował totalnie wedrzeć w twoje serce i wtedy to będziesz odczuwał, jakby po prostu rozbijał okno. No bo przez drzwi go przecież nie wpuścisz. E, tak więc e, zaczęłam po prostu być świadoma e, tych, tych technik e, od złego, kiedy co on próbuje na mnie. E, I całe szczęście właśnie, że te rekolekcje mi tą wiedzę przyniosły, bo inaczej pewnie bym się dalej taplała i dawała oszukiwać. Nie mówię, że po prostu super już rozeznaję i jestem świętą <laughs> chodzącą po ziemi. Chciałabym, żeby tak było, dążę do tego, ale na pewno jest o wiele lepiej niż, niż po, po tym fundamencie. Na pewno po tym pierwszym tygodniu są mega owoce.
I co jeszcze bym chciała tu dodać, jest takie mm, ważne, to to, jak ja w ogóle <laughs> zmieniłam swoje życie naprawdę z takiej no, imprezowiczki, e, osoby myślącej trochę jak świat, trochę po katolicku, ale tylko trochę. E, to teraz po prostu y, i w ogóle śpiocha, e, to teraz ja jestem w stanie wstać pół godziny wcześniej e, po to, żeby pomedytować słowo, bo kiedy nie ma tego słowa, to naprawdę ten dzień jest już inny. Ja już nie potrafię jakby na tyle siebie oddawać, nie mam na tyle cierpliwości i tyle współczucia do ludzi. Dlatego zakładam tą zbroję codzienną, jakim, jaką jest słowo. I nawet idąc do pracy na szóstą trzydzieści, wstaję o czwartej trzydzieści po to, żeby pomedytować Słowo Boże. I nie jest też tak, że zawsze jest to przepiękna medytacja, że czuję obecność Boga, po prostu czuję się tak wypełniona, że no już po prostu fruwam. Nie, bywają momenty pustyni, kiedy no wstajesz rano i tu taka frustracja, no bo po tej medytacji nie czujesz tej obecności Boga, nie? Wiesz, że się z Nim spotkałeś, no bo On jest zawsze, ale no masz takie wrażenie, jakby był schowany. Ale pomimo właśnie takich doświadczeń ja trwam w tej medytacji i wstaję rano, bo później, kiedy właśnie Pan Bóg widzi, że Ty jesteś wierny, to On Ci odda jeszcze bardziej obficie. Tak więc mój, mój dzień zupełnie inaczej teraz też wygląda, no bo rano ta medytacja, później do pracy. W samej pracy też się już dużo zmieniło, bo Pan Bóg mnie zaprasza teraz do takiej kreatywności, czyli jeśli jakieś dziecko jest niegrzeczne, to ja nie mam po prostu reagować jak każdy inny nauczyciel, czyli siadaj, zaraz dostaniesz punkty ujemne, tylko właśnie ja mam spróbować dot- dotrzeć do tego dziecka w taki sposób, żeby ono to zapamiętało. I rzeczywiście tak jest, bo mm, kiedy no już po prostu nerw- z nerwów nie wytrzymam i powiem tak samo jak każdy inny, czyli e, przestań przeszkadzać, dostajesz punkty ujemne, to wtedy jest takie e, puk, puk od Ducha Świętego. Ja tak, co? <laughs> Czy jesteś z siebie zadowolona? <laughs> No i ja tak, no może nie, ale Dobrze, wrócę, jak się uspokoisz. <laughs> I rzeczywiście po y, tam kilku minutach znowu jest puk puk. I z mojej strony już w tym momencie jest, no dobra, jak ty byś to zrobił? E, I rzeczywiście ja nie wiem, skąd mi się to bierze, e, ale pojawia, pojawia mi się w głowie takie jedno zdanie, e, które ja powiem temu uczniowi i po prostu ja nie mam pojęcia, jak to się dzieje, ale ten uczeń naprawdę sobie te zdanie zapamiętuje i on mnie potem zupełnie inaczej już traktuje. Nagle niegrzeczni uczniowie mówią mi dzień dobry, nawet po cztery razy dziennie. I pomimo mojego niskiego wzrostu, naprawdę drobnej postury, to ja pokażę palcem, że na przykład idziemy w kolumnie, tak, i wiadomo, że nauczyciel powinien iść pierwszy. Ja tylko pokażę palcem, że zapraszam za mnie, że proszę mnie nie wyprzedzać i oni idą. Po prostu. <laughs> Także naprawdę no, w takiej codzienności też masę takich y, poruszeń Ducha Świętego y, zauważam i Jego mądrości, bo to naprawdę nie są moje słowa czasami, co, co ja mówię, <laughs> y, ale jakby oddałam y, też swoje słownictwo Bogu. Y, nie chcę, żeby, żeby w moje usta po prostu były wkładane moje słowa, tylko chcę, żeby to On przeze mnie przemawiał. I drugo, drugim takim małym cudem był ostatnio występ moich uczniów, moj, mojego zespołu tanecznego. Ja patrzę, że oni po, przed samym wejściem na scenę zaczynają się modlić. Ja tak, co, modlimy się? I takie małe dzieci z drugiej, trzeciej klasy podstawówki. Tak, modlimy się! I my rzeczywiście zaczęliśmy się modlić e, o to, żeby Pan Bóg nam e, dodał zdolności, że przecież ciężko pracowaliśmy i bardzo byśmy chcieli, żeby nam dobrze ten występ poszedł. I zgadnijcie co? Po występie przychodzą rodzice i mówią, że no tak jak oni dziś wystąpili, to jeszcze nigdy. <laughs> yy, tak. Małe cuda, a, a, a warto.